Poprawiny po ślubie Cichopek i Kurzajewskiego. Niesłychane, co tam się działo. Po emocjonującym ślubie Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego nadszedł czas na dalsze świętowanie. Para nie zwalnia tempa i przygotowała dla swoich gości nietypową kontynuację weselnej zabawy w wyjątkowym miejscu. Aż trudno uwierzyć, co zaplanowali. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. To był weekend pełen emocji, wzruszeń i dobrej zabawy. W sobotę, 25 października, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski powiedzieli sobie sakramentalne tak w malowniczym hotelu Drop w Urszulinie, położonym w sercu Poleskiego Parku Narodowego. Właśnie tam odbyła się uroczysta ceremonia oraz pełne blasku wesele, które przyciągnęło uwagę mediów i fanów pary. Plejada gwiazd na weselu roku. Na ślubie i weselu pojawiło się aż 140 zaproszonych gości, wśród których nie zabrakło znanych twarzy polskiego show biznesu. Wśród uczestników zabawy znaleźli się m.in. Agnieszka Hyży, Olek Sikora, Marcin Mroczek oraz Ewa Wachowicz. Uroczystość już teraz uznawana jest za jedno z największych wydarzeń towarzyskich roku. Katarzyna Cichopek zachwyciła wszystkich, prezentując się w trzech różnych kreacjach, które doskonale podkreślały wyjątkowy charakter tego dnia. Poprawiny w naturze. Niecodzienny pomysł pary młodej. Niedziela, 26 października, przyniosła kolejną niespodziankę dla gości. Zamiast tradycyjnych poprawin w sali weselnej, nowożeńcy zaprosili wszystkich do wspólnej zabawy na świeżym powietrzu. Jak podaje Fakt, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski pojawili się przed hotelem w sportowych strojach, dając znak, że czeka ich dzień pełen aktywności. Tym razem świętowanie przeniosło się w plener, w otoczenie malowniczej przyrody Poleskiego Parku Narodowego. Goście mogli spacerować po lesie, korzystać z atrakcji na łonie natury i cieszyć się spokojem po intensywnym dniu. Takie poprawiny okazały się idealnym zakończeniem wyjątkowego weekendu w gronie najbliższych.